Bycie szatanem to żaden sukces. Uważanie przebiegłości oraz cynizmu, szyderstwa i sarkazmu <clears throat> za kwintesencję inteligencji albo mądrości życiowej. A taki jest szatan. Takie są demony. To nieszczęśnicy, którzy zawsze mieli o sobie bardzo wysokie mniemanie. A tematem naszego dzisiejszego spotkania w tym nietypowym anturażu jest, co jest kwintesencją bycia diabłem. Czego uczymy się od diabła. Zaczynamy. Lucyfer, ten jakże potężny i wspaniały anioł, chciał dobrze. Był zwolennikiem ładu i normalizacji. Chciał szczęścia dla wszystkich istot ludzkich i bardzo zależało mu na swoim sukcesie. Gdy wystawił swoją kontrkandydaturę na Zbawiciela dzieci boskich, miał według objawień danych w Perle Wielkiej Wartości zapewnić Ojca Niebieskiego. Oto jestem, poślij mnie. Będę Twoim synem i odkupię całą ludzkość, tak, że ani jedna dusza nie będzie stracona. I dokonam tego na pewno, daj mi więc Twoją cześć. Księga Mojżesza, rozdział 4, wers 1. I tak oto te dobre intencje, a ludzie z pewnością za takie by je uznali, wbiły Lucyfera w dumę i pozbawiły pokory, czyli najcenniejszej z cech dziecka Bożego. Miał zatem Lucyfer przecudowny pomysł w sumie. Wszyscy zbawieni, odkupieni, ani jeden stracony i odpowiednia przy tym pozycja. Lucyfer byłby kapitalnym Mesjaszem. To znaczy powiedziałby jasno i klarownie, jak żyć, co i kiedy robić. Dałby wszystkim szczęście, radość i zbawienie. Uporządkowałby całą rzeczywistość. Lucyfer, jak wskazuje jego imię, niosący światłość, zapewniłby świat ładu, norm i wielkiego szczęścia. Tylko że wówczas na życie odpowiedzialne nie byłoby już miejsca.
Nie byłoby przestrzeni ani na dokonywanie wyborów, słusznych albo błędnych, nie byłoby czasu ani na rozwój, ani możliwości na dojrzewanie. Piękne chęci, inspirowane powszechnie uznanymi cnotami, ambicją, altruizmem oraz stanowczością, stały się przyczyną potężnego grzechu. Chrystus, wielki Adonai, nie bał się mroku absolutnego. Zapragnął wejść w najciemniejsze jądro świata, który sam stworzył. Wiedział, że tylko On może skonfrontować się z największym dnem. Tylko On mógł udźwignąć istotę wszechrzeczy, a istotą wszystkiego na jego najniższym dnie jest rozpaczliwa męka. I Chrystus postanowił się z nią właśnie zmierzyć. Trzeba w nią wejść, by dokonać dzieła odkupienia. Lucyfer spanikował. Zaproponował ład i normalność. Bał się zakresu troski i męki, która była ceną zbawienia wszechświata. A Chrystus miał odwagę i śmiałość, by wejść w świat najgłębiej. Co więcej, Lucyfer chciał utrzymać cały wszechświat krótko. Chrystus odpuścił. Wszedł w najgłębszą strukturę rzeczy, jako Stwórca dokonał dzieła, które zaczął i dał tym samym przykład odpowiedzialności za swoje działanie. On był odpowiedzialny i konsekwentnie dał przestrzeń na samostanowienie wszystkim duszom. Nikomu nic nie nakazał. Chrystus dokonał dzieła zbawienia i zachował u ludzi pełną swobodę. Mogą teraz wybierać, czy przyjmą Jego ofiarę, czy z niej zrezygnują oraz na ile są w stanie pójść za Nim. A zatem Lucyfer odniósł porażkę, ponieważ okazał się tchórzem, wybierał drogę łatwą, a Chrystus najtrudniejszą. Lucyfer wybrał drogę jasną, drogę światła. Chrystus obrał drogę trudną, drogę wielkiego mroku. Lucyfer, kochający chwałę i światłość, został ich pozbawiony na wieki i ciemność go pochłonęła. Chrystus postanowił otoczyć swoją troską i ojcowską serdecznością mroczną naturę wszechrzeczy i ciemność go nie ogarnęła, lecz cała bardzo chętnie poddała się Jemu. Według kultury popularnej, ale nawet poważnych teologów, piekło jest przestrzenią bólu, męki bez końca. Znam osoby, którym ta wizja bardzo odpowiada.
Niebo jest miejscem rozkoszy, spokoju, radości. Znam osoby, które przeraża taka wizja. Tak czy inaczej, przyjemności, intensywne radości, bez kontroli, podobnie jak i ból, bez kontroli nad nimi i bez znajomości ich natury są zawsze przyczyną cierpienia. W tym ujęciu i niebo, i piekło wydają się być tak naprawdę i nieludzkie, i nieboskie. Tymczasem doktryna uczy nas, że Królestwo Niebieskie to poznawanie boskości, to poznawanie istoty boskości, boskiej natury, Boga i nas samych. Piekło tymczasem to pustka bez dna. Tylko tę pustkę mają do zaoferowania szatani. Ta pierwsza perspektywa nazywa się życiem, pewną pełnią, zgłębianiem. Męki piekielne nie mają do zaoferowania nic poza rozpaczą i samotnością, depresją. I na tym się kończą. Pewnie chcecie w końcu usłyszeć konkluzję. Czego uczymy się od diabła i czego uczymy się o diable? A mianowicie uczymy się jednej prostej rzeczy, że konsekwencją dumy i egoizmu jest rozpacz i pustka bez końca. Dowiadujemy się natomiast o naturze diabłów, że zostały one na zawsze pozbawione największego przywileju dzieci bożych, jakim jest posiadanie cielesności, posiadanie ciała. To kapitalna rzecz. Dzięki ciału możemy przeżywać rozkosze, radości, możemy cierpieć. Możemy przeżywać mękę i ekstazę. Demony nie, ani jednej z tych rzeczy. Nie potrafią nawet przeżywać satysfakcji. Przez zazdrość wobec ludzi gnębią ich i kuszą. Demony pragną uprzykrzyć życie ludziom. Chcą widzieć ich łzy. Chcą widzieć, jak katują siebie nawzajem, jak zadają sobie ból, cierpienie.
Chcą ludzkiej klęski, z zazdrości. Ale skłanianie ludzi ku złemu nie daje im żadnej radości, a nawet satysfakcji. I na tym polega ich tragedia. Jak czytamy w Księdze Mormona, żałość jest ich naturą. A mówiąc konkretniej, naturą demonów, diabłów jest smutek. I tylko tego życzą one ludziom. Smutku, depresji i pustki. Powiem tak. Nie warto.